No cześć, dzisiaj wrócił nexus o nazwie KRANIEC ZIMY i pokażę wam jego świat VIP jak zwykle. Dostaliśmy jakieś wiadomości, że Ziggy znowu coś zepsuła i spróbuję to naprawić. No i standardowo powtórkowy pakiecik. Nie no, ale to nawet fajne. Są tylko trzy klucze, które są dosyć proste. Idziemy sobie koło tego smoka. Po prostu praktycznie na samą górę. Po lianach parkour. Już widać klucz. Kocham życie. Dobra, znowu tu jesteśmy. Tam jest klucz. Wchodzimy na górę, na której jest Blix. Teraz bramy. No i mamy tajemnicę. Tajemnic nie zbieram, więc mogę oddać. Pa.